Dojechałem z Suhory na nartach na Lubań, na wieżę widokową. Patrzę na północ. Tam jest chyba Mogielica, Gorce, Babia Góra po lewej, Turbacz. Przed 9 tam jadłem jeszcze śniadanie. Tatry cały dzień pięknie widoczne. Ale jest masakryczne tutaj to przejście. Już chyba mam 32 km, jak nie więcej. Jeszcze zejście do Krościenka. 1211 wieża ma więcej. W dole zamarznięte jezioro Czorsztyńskie. Pieniny. Jutro jak wstanę, jak się będę dobrze czuł, to polecę na Przehybę w Krościenkach nad Dunajcem. Teraz mnie czeka 2 godziny zejścia. Trochę zjazdu, trochę zejścia. Koniec.